Telewizja Gdańsk zaprasza do obejrzenia magazynu katolickiego Droga, w którym pokazujemy życie Kościoła na Pomorzu. Niewątpliwie najważniejszym wydarzeniem religijnym ostatnich dni była uroczystość Bożego Ciała. Tłumy wiernych brały udział w procesjach. Tego samego dnia, późnym popołudniem, w samym sercu Gdańska na Długim Targu miało miejsce wydarzenie, które, choć odbyło się już po raz 15, z pewnością przerosło oczekiwania organizatorów.
Jestem tutaj, bo słyszałem o tym, jak Katolicy na ulicy, to już jest któryś raz z kolei, kiedy oni występują, że jest to fajne, ciekawe wydarzenie. Chciałem to zobaczyć, chciałem sam zobaczyć, sam poczuć to, czy to jest tak naprawdę fajne. Na razie mi się bardzo podoba, uważam, że zwłaszcza Dominikanie bardzo fajnie mówią o wierze, o tym, że warto być katolikiem.
Chciałabym sprawić, żeby tutaj było więcej ludzi, więc też sama przychodzę. No, w takim wydarzeniu uważam, że jest dobrze uczestniczyć.
Przyjechaliśmy tutaj z Redy, z Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży, z uczniami, z ministrantami. Przyjechaliśmy zobaczyć ludzi wierzących, tak jak my, i umocnić się w swojej wierze.
Uśmiechnij się, to łatwe przecież jest, uśmiechnij się, ząbki pokaż swoje też, uśmiechnij się, czarodziejem świata bądź, kiedy mocno śmiejesz się, czary mary dzieją się.
Przyjechaliśmy tutaj na Katolików z ulicy, żeby świętować razem ze wszystkimi.
Chcę ze wszystkimi łączyć się w radości i pokazać, że wierzymy w Boga i że potrafimy pokazać się, nie wstydzić i dzielić się miłością.
Ewangelizować można w sumie tylko życiem, więc to jest najlepszy sposób. Fajnie jest być wierzącym, fajnie jest być z Bogiem po prostu.
Ojcze, prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa, niech dzieje się.
Wielkie brawa dla Pana Boga, dla Ojca!
Chcę się przyznać do Boga, no i no nie wiem, no też brakuje mi takiego ciepłego słowa, no i dlatego tu jestem.
Dzięki zaproszeniu Gdańskiej Szkoły Nowej Ewangelizacji możemy razem mówić o miłości. Caritas chce mówić o miłości miłosiernej, o tym, że każdego dnia możemy być przy człowieku i mu pomagać.
Tańczymy z Jezusem.
Spraw, bym nie szukał pocieszenia, pocieszać umiał. I zamiast szukać zrozumienia, bym rozumiał.
I uwaga, uwaga. Stańmy obok siebie.
Podając otrzymujemy, a wybaczając i tak zyskujemy.
Przyłóżmy ręce w ten sposób. Przyłóżmy wszyscy te ręce tak w sposób. I do przodu.
Spraw, Panie, bym był narzędziem w rękach Twych.
Dwa. I do tyłu. I falujemy. Długi targ faluje. I płyniemy.
Tango dla Pana naszego grajmy.
Sami z Jezusem. Tango.
Tango dla Niego na głos śpiewajmy. Pokój zanieśmy na cały świat. Niech bratem znów będzie brat, niech miłość trwa, ogarnia nas. Tango, por Dios vamos a tocar. Tango, por él vamos a cantar.
Przyłóżmy ręce do siostry, do brata.
La paz trae por todo el mundo.
I obrót.
Estamos otra vez juntos y que tu amor
Tego jeszcze na długim targu nie było. Brawa dla wszystkich tańczących.
Około 100 ludzi pracuje w ekipie nad całością cały czas. Dwie telewizje internetowe nadają online cały czas przekaz tego bardzo radosnego wydarzenia. Mam przyjemność prowadzić to wydarzenie jako konferencjer, jako wodzirej i jestem zaskoczony, ile jest entuzjazmu, ile jest radości w ludziach wiary, w Polakach, bo są tutaj też nie tylko chrześcijanie, są przechodnie, są turyści, zatrzymują się. Jest to naprawdę fajna metoda spędzenia tego czasu w Boże Ciało, tego długiego weekendu, także nawet od tej strony takiej kulturowej, bycia razem, bycia ze sobą w rodzinie, jako społeczność miejska, trójmiejska. Cieszymy się, że możemy to co roku pielęgnować.
Jedziemy w tą stronę na jednej nutce! Uwaga! Dwa razy nogi! Uwaga! Fitness w miejscu, w miejscu. Klaszczemy. Ci, co nie tańczą, klaszczą. I piąteczki z sąsiadami.
Gdańska Szkoła Nowej Ewangelizacji od wielu lat organizuje w samym sercu naszego miasta wydarzenie Katolicy na ulicy. Chcemy przełamać pewne schematyczne myślenie o tym, że człowiek wierzący musi być człowiekiem tylko skupionym gdzieś wewnętrznie, gdzie musi być jakimś, nie wiem, smutnym. Chcemy też pokazać Jezusa, który chodzi ulicami naszego miasta i tańczy.
Radosne świętowanie, żywiołowa muzyka, energiczny taniec i tysiące ludzi w różnym wieku. To krótki opis wydarzenia o nazwie Katolicy na ulicy. Zorganizowała go Gdańska Szkoła Nowej Ewangelizacji. Katolicy na ulicy to potężne przedsięwzięcie. Organizatorzy podkreślają, że ważne było między innymi wsparcie władz Gdańska.